Baronski kanał OnlyGames kropka p l, witajcie w kolejnym materiale. Dzisiaj mam dla Was recenzję MediEvila w wersji na PlayStation cztery. Gra dopiero miała co swoją premierę, bo debiutowała dwudziestego piątego października. Ja ją kupiłem dwudziestego szóstego, no i od razu zacząłem ogrywać. Na początek jeszcze może przypomnę niezorientowanym w temacie, że jest to nic innego jak remake klasycznego tytułu jeszcze z pierwszej PlayStation, mianowicie MediEvil, pierwowzór, ukazał się w dziewięćdziesiątym ósmym roku na P S jeden, no i jest jedną z takich bardziej pamiętanych produkcji z pierwszego PlayStation, zatem Sony postanowiło wskrzesić ten tytuł, no i dostarczyć nam remake na PlayStation cztery. Natomiast już od samego początku, od prezentacji pierwszych grywalnych wersji, e, niektórzy dziennikarze mieli możliwość między innymi zapoznawania się z wersją demo jakiś czas temu. No oceny były bardzo mieszane i wrażenia były bardzo mieszane. Tutaj wiele osób narzekało na to, że gra jest bardzo wierna właśnie temu pierwowzorowi z P S jeden, no i to wskazywano jako właściwie jedną z większych wad tej produkcji. E, Teraz po premierze również pierwsze oceny od dziennikarzy są bardzo mieszane, no i postaram się Wam to wszystko jakoś zebrać do kupy, no i opowiedzieć Wam o swoich wrażeniach. Ja oczywiście miałem styczność z MediEvilem w momencie jego premiery. Pamiętam, że gra zrobiła na mnie wówczas bardzo dobre wrażenie i duże wrażenie, chociaż już wtedy tak naprawdę narzekałem na część elementów, między innymi na walkę, która już wtedy wydawała się no dość toporna. No warto dodać, że tutaj w remake'u mamy praktycznie niezmieniony ten system, więc na pewno młodsi gracze będą na to narzekać. Natomiast może zacznijmy od samego początku, czyli wspomnę Wam o tym, czym MediEvil tak naprawdę jest, no bo wiadomo, że nie wszyscy mieli z nim styczność te ponad dwadzieścia lat temu. Niektórzy oceniają tę grę jako platformówkę, chociaż moim zdaniem absolutnie nie można takiej określić. Raczej mamy tutaj do czynienia z grą akcji. Bardziej jest to hack and slash, czyli taki tytuł, w którym właściwie walka jest najważniejszym elementem rozgrywki, no a elementy platformowe są raczej dodatkiem niż odwrotnie. Oczywiście MediEvil zachwycił publiczność w latach dziewięćdziesiątych przede wszystkim swoim klimatem, ale myślę też, że przedstawieniem głównego bohatera, bo również jego historia została bardzo fajnie przedstawiona. Natomiast mi się przede wszystkim wtedy podobał, e, świat. Twórcy oczywiście inspirowali się horrorami z lat dziewięćdziesiątych, jednak choć gra oczywiście zawiera takie delikatne motywy horrorów, to jednak została stworzona raczej dla mainstreamowej publiczności, no i w grze pojawiają się też różnego rodzaju kolorowe elementy, takie, takie charakterystyczne, e, dla MediEvila. Zobaczcie zresztą na różnego rodzaju właśnie domki, drzewa, jak to wszystko zostało zakrzywione, na proporcje różnego rodzaju przedmiotów czy też postaci. No bardzo fajnie to wszystko już w latach dziewięćdziesiątych wyglądało. No i teraz myślę, że, e, odświeżone zostało naprawdę w świetny sposób. Natomiast warto też wspomnieć o głównym bohaterze, bo bardzo fajnie to, mm, wszystko zostało, e, wymyślone. Mianowicie wcielamy się tutaj w postać niejako zhańbionego, e, rycerza Daniela Fortesque, który został e, właściwie bezceremonialnie e, zabity strzałą w oko e, podczas jednej ze swoich pierwszych bitew e, ze złym czarownikiem Zarokiem. Los daje jednak Danowi drugą szansę, wskrzeszając go z grobu, no i właśnie wcielamy się w postać właściwie kościotrupa bez jednego oka. No i myślę, że ta, tego typu przedstawienie historii bardzo fajnie zostało przyjęte już w latach dziewięćdziesiątych. No a dzisiaj myślę, że też nowi gracze bez problemu utożsamią się z tego typu bohaterem. Natomiast oczywiście najważniejsza jest tutaj rozgrywka, no i tak jak Wam wspomniałem wcześniej, no nie jest to klasyczna platformówka, raczej mamy tutaj grę akcji, gdzie głównym elementem jest walka, ale też rozwiązujemy co jakiś czas proste łamigłówki. Zresztą niektóre poziomy to w przenośni, ale i czasami dosłownie labirynty, więc trzeba nieco pogłówkować, trzeba znaleźć sekretne czasami przejścia i nie jest to bardzo liniowy tytuł, w którym wszystko mamy podane na tacy. Natomiast fajne w Medievilu, jak dla mnie zawsze było to, że przede wszystkim możemy zyskiwać dostęp do nowych broni właśnie poprzez uważną eksplorację etapów. To znaczy każdy poziom wypełniony jest różnego rodzaju przeciwnikami, no i warto wykosić ich wszystkich albo prawie wszystkich, bo wtedy dostajemy dostęp do specjalnego kielicha, którego zresztą też trzeba najczęściej znaleźć na poziomie, on nie jest podany na tacy. Natomiast jeśli zbierzemy tego typu kielich, to trafiamy do specjalnej sali bohaterów, gdzie możemy otrzymać zupełnie nowe bronie w rodzaju na przykład wielkiego młota, włóczni, czy też innych tam gadżetów, które bardzo przydają się później w późniejszych poziomach podczas eksploracji, bo podstawowy oręż naszego bohatera, czyli miecz, no właściwie jest dobry, ale na sam początek, natomiast później warto już mieć bardziej wymyślne gadżety do rozprawiania się z mocniejszymi przeciwnikami. No i fajne moim zdaniem jest to, że każdy poziom właśnie tonie w różnego rodzaju sekretach. Eksploracja jest nawet nie tyle wskazana, co wręcz obligatoryjna w tym tytule, więc przygotujcie się właśnie na tego typu rozgrywkę. Natomiast y, oczywiście można przyczepić się do tego, jeśli mówimy tutaj o remake'u, że walka właściwie została praktycznie w stu procentach odwzorowana w stosunku do oryginału. To znaczy nie mamy tutaj jakichkolwiek usprawnień, no a trzeba przyznać, że już w dziewięćdziesiątym ósmym roku tak naprawdę był to system dosyć toporny. Y, Nasz bohater walczy różnego rodzaju broniami no, dość chaotycznie, to znaczy wszystko sprowadza się właściwie do naparzania w jeden przycisk ataku. Nie ma tutaj mowy o jakiejś większej strategii. No jest co prawda możliwość bronienia się specjalną tarczą, natomiast szczerze mówiąc czasami i tak wchodzą ataki przeciwników, więc właściwie nie wiadomo w wielu przypadkach, dlaczego tracimy energię. Nie ma też nawet jakiejś specjalnej animacji, która informowałaby nas o tym, że nasz bohater w ogóle przyjmuje jakiekolwiek obrażenia. No przypomina to właśnie pierwsze gry z epoki trzy D, gdzie twórcy jeszcze wiele Eksperymentowali, tak naprawdę nie wiedzieli, jak pewne elementy zaprojektować. Natomiast tutaj właśnie musicie przygotować się na to, że właśnie walka jest dosyć randomowa. Warto korzystać z przedmiotów czy też z broni, które umożliwiają nam walkę na dystans, bo to jest tak naprawdę najbezpieczniejsza droga do pokonywania poziomów. Z reguły, jeśli mamy do czynienia z jakimś mocniejszym przeciwnikiem, no walka z nim przypomina drogę przez mękę. Czasami powtarzałem niektóre etapy tylko właściwie po to, że właściwie ginąłem w sposób taki, że niespecjalnie to ode mnie zależało. Oczywiście później dużo ostrożniej podchodziłem do tematu, natomiast no, muszę przyznać, że już w latach dziewięćdziesiątych ten model był bardzo frustrujący, no a w remake'u tym bardziej on myślę, że będzie frustrował właśnie tych dzisiejszych nowoczesnych graczy, którzy z tamtymi archaizmami się nigdy nie zetknęli. Ja oczywiście w jakimś tam stopniu przymykam na to oko, no bo jednak w oryginał grałem, wiem, czego tutaj się spodziewać, natomiast myślę, że twórcy mogliby jakoś ten system odświeżyć. E, oczywiście jak zwykle powstaje tutaj pewien dylemat, czy robić właśnie grę wierną oryginałowi, czy też zupełnie ją przebudować. No moim zdaniem świetnie byłoby, gdyby twórcy zaserwowali nam po prostu dwa systemy. Jeden oryginalny dla tych fanów z lat dziewięćdziesiątych, no i drugi jakoś tam przerobiony na współczesne czasy, no bo no nie oszukujmy się, moim zdaniem właśnie walka będzie dla wielu współczesnych graczy najbardziej frustrującym elementem, no a niestety jest to główny element całej produkcji, więc trzeba przyznać, że no jest to dosyć, bym powiedział, kontrowersyjnie rozwiązane. W pierwszych recenzjach pojawiło się też wiele narzekań na inne elementy, między innymi na pracę kamery, na framerate, bo gra chodziła niestabilnie właściwie także na PlayStation cztery Pro, co wydawało się właściwie niemożliwym. Między innymi też narzekano na system checkpointów, a właściwie jego brak. No i tymi elementami postaram się teraz krótko zająć. Zaczniemy od wspomnianej pracy kamery. No tutaj muszę przyznać, że w oryginale ona pozostawiała bardzo wiele do życzenia, już wówczas prezentowało się to słabo. No tutaj kilka jednak poprawek można się doszukać, natomiast dalej kamera no jest jednym z elementów, na które można narzekać. Co prawda nie jest to aż tak źle zrobione, jak to czasami czytałem, czy też słuchałem w wideorecenzjach od co niektórych. Tutaj muszę powiedzieć, że choć kamera co jakiś czas utrudnia życie, bo pracuje właściwie tak, jak ona sama chce, natomiast mamy możliwość jej regulacji, no i muszę przyznać, że również czasami pomaga specjalny tryb, który możemy włączyć wciskając przycisk L dwa, mianowicie umieszczamy wtedy kamerę nad ramieniem głównego bohatera i prezentuje się to podobnie chociażby do ostatniego God of War. No generalnie muszę przyznać, że nie jest to element na pewno taki, który bardzo zepsułby całą rozgrywkę. Na pewno nie jest to coś takiego, co jest mega minusem. Można było to oczywiście rozwiązać nieco lepiej, ale aż tak bym nie przesadzał, jak to niektórzy pisali. Kolejnym elementem, który również muszę tutaj zakwestionować, jest framerate, bo oczywiście zgodzę się z tym, że wersje, zwłaszcza przedpremierowe, czyli te podstawowe, jeszcze bez jakiegokolwiek patcha, no rzeczywiście tutaj prezentowały się dosyć niestabilnie, to znaczy animacja bardzo często rwała.
W momencie premiery został wypuszczony jednak patch oznaczony jako jeden kropka zero jeden, który poprawia właśnie stabilność całego tytułu. No i muszę przyznać, że już ja zacząłem grać właściwie od soboty, gdzie gra premierę miała w piątek. No i muszę powiedzieć, że ja aż na tak wielkie problemy nie napotkałem, jak również wyczytałem w niektórych recenzjach. Co prawda gra nie utrzymuje pełnych sześćdziesięciu klatek na PlayStation cztery Pro i co jakiś czas można dostrzec pewne zwolnienia, natomiast nie jest to na pewno jakiś dramat, jak to było w tej wersji właśnie przed wypuszczeniem łatki, mianowicie wtedy niczym nadzwyczajnym były spadki z sześćdziesięciu na przykład do trzydziestu klatek, no i to było już bardzo zauważalne, często też zresztą utrudniało rozgrywkę, natomiast już po premierze no muszę powiedzieć, że aż tak źle nie jest, no i co prawda da się to dostrzec, natomiast na pewno nie jest to jakiś dramat. Oczywiście czym innym jest wersja na gołe PlayStation cztery, czyli chociażby na PlayStation cztery Slim. Tam już tak różowo nie jest, no i gra utrzymuje tak naprawdę dosyć niestabilne trzydzieści kilka do czterdziestu kilku klatek, no i tam już gra się moim zdaniem trochę gorzej, natomiast na PlayStation cztery Pro no moim zdaniem jest w porządku i co do tego elementu jakoś specjalnie bym się tutaj nie czepiał. Mogę się przyczepić z kolei do kilku innych drobnostek, jeśli chodzi o oprawę graficzną. No moim zdaniem w takim tytule, który dysponuje no wcale nie aż tak bardzo rozległymi światami czy poziomami, no nie może dochodzić do sytuacji, że jakieś elementy w tle nam się tak mocno doczytują, jak to widzicie w chwili obecnej na swoim ekranie. Spójrzcie na te drzewa tam na horyzoncie. No nie może dochodzić do takich przypadłości. No i również irytujące jest to, że co jakiś czas można się niejako zaciąć głównym bohaterem, to znaczy czasami ułożymy się w takim miejscu, zwłaszcza jeśli jakiś przeciwnik nas atakuje, że można się zaciąć na amen i właściwie tylko czekać, jak pasek energii nam schodzi do zera. Co prawda nie udało mi się na tyle zgliczować tutaj gry, żeby, żeby wymagane było całkowite jej uruchomienie od początku, natomiast również tutaj pierwsi recenzenci wskazywali na takie elementy. Być może twórcy te największe błędy poprawili tym patchem, no tak jak Wam wspomniałem, ja już gram po wypuszczeniu patcha, więc tak naprawdę na pewno stabilność tytułu jest już jednak wyższa. No i na koniec chciałbym się jeszcze odnieść do systemu checkpointów, a właściwie jego braku. No tutaj muszę powiedzieć, że jednak przywitałbym ten system z otwartymi ramionami. Gra hołduje modzie z lat dziewięćdziesiątych, to znaczy jeśli przegramy, jeśli stracimy całe życie, no niestety musimy powtarzać cały etap od samego początku. Nie ma tutaj żadnych punktów kontrolnych na trasie. No i co prawda można zebrać w trakcie rozgrywki takie specjalne, dodatkowe kielichy, które napełniać można energią i w ten sposób jakby wydłużyć życie głównemu bohaterowi. Natomiast wielokrotnie mi się zdarzyło, zwłaszcza w tych um, późniejszych poziomach, że niestety musiałem powtarzać cały poziom od samego początku, chociażby po jakiejś śmierci, która niespecjalnie zależała ode mnie, to znaczy, tak jak wam wspomniałem, chociażby po tych randomowych walkach, gdzie no tak naprawdę no nie da się uniknąć ponoszenia obrażeń, choćbyśmy nie wiadomo jak tutaj się starali.
No i powtarzać cały poziom od początku, na przykład jakieś dwadzieścia minut ponownego przeczesywania tej samej lokacji, no nie jest niczym przyjemnym i tak naprawdę twórcy mogli tutaj pójść po rozum do głowy i przystosować nieco ten tytuł właśnie dla współczesnego odbiorcy, bo nie sądzę, że komuś będzie tutaj na rękę powtarzać tego typu fragmenty i zrobi to z uśmiechem na twarzy. No i poza tym gra ma też dziwny system właśnie energii głównego bohatera, nieprzystający do dzisiejszych czasów, to znaczy wyobraźcie sobie, że kończycie jakiś poziom ze skrawkiem energii, no ledwo uszliście z życiem, podchodzicie wówczas do kolejnego etapu, no i startujecie z takim samym zapasem energii, właściwie skazani na porażkę, bo tak jak Wam wspomniałem, no model walki jest taki, że nie da się właściwie uniknąć obrażeń, ponoszenia obrażeń, więc wówczas jedyne co pozostaje to właściwie wyjście z poziomu, cofnięcie się do jakichś pierwszych etapów, no i tam uzupełnienie energii, po czym ponowna próba podejścia do najnowszego levelu, na którym skończyliście. No moim zdaniem również jest to archaiczne rozwiązanie, które nie przystaje do dzisiejszych czasów, no i twórcy również to powinni poprawić. Tutaj nie wiem, być może doczekamy się, że kolejne łatki chociażby taki feler wyeliminują, natomiast no, nie powinno coś takiego znaleźć się w produkcji wypuszczanej w dwa tysiące dziewiętnastym roku moim zdaniem. Natomiast po tym całym festiwalu narzekań, no muszę przyznać, że mimo wszystko grało mi się całkiem nieźle. No co prawda, ja, tak jak Wam wspomniałem, ja mam za sobą klasyczny oryginał z dziewięćdziesiątego ósmego roku, no i pewnie zupełnie inaczej na ten tytuł patrzę niż zupełnie nowi gracze, natomiast bardzo mi się podoba to, jak twórcy właśnie odrestaurowali ten tytuł, już pomijając wspomnianą mechanikę, natomiast bardzo mi się podoba oprawa audiowizualna, to jak to zostało wszystko ładnie odświeżone. No co prawda nie jest to oczywiście tytuł, który tutaj zerwie komuś kask razem z głową, jeśli chodzi o poziom oprawy graficznej, natomiast y, zwłaszcza design mi się podoba, feeling całego świata. Zresztą to właśnie, co było magią w oryginalnym MediEvilu, same projekty poziomów, to szukanie sekretów, o którym Wam wspomniałem, eksploracja, no to wszystko na pewno może się podobać. Także oprawa audio została odrestaurowana w bardzo fajny sposób, zresztą ona buduje klimat tej produkcji. Często mamy tutaj zresztą elementy humorystyczne, fajne dialogi, które słucha się naprawdę z przyjemnością. No i polska wersja językowa również myślę, że została przygotowana bardzo dobrze, tutaj nie ma się specjalnie do czego przyczepić. No i trzeba przyznać, że właśnie cały ogólny poziom oprawy audiowizualnej na pewno należy ocenić jak najbardziej na plus. Podsumowując już to wszystko powoli, no muszę przyznać, że mimo wymienionych minusów, no grało mi się tak naprawdę dobrze, nawet bym powiedział bardzo dobrze. Oczywiście weźcie poprawkę na to, że ja jestem fanem retro, gdy miałem te kilkanaście lat, ogrywałem oryginalnego MediEvila i pewnie bez problemu jestem sobie w stanie wyobrazić współczesnego kilkunastoletniego gracza, który podchodząc do tego remake'u oceni go dużo niżej niż ja, pewnie na coś w okolicach pięć na dziesięć, a może nawet niżej. Natomiast dla mnie jest to gra na takie siedem na dziesięć, to znaczy doceniam to, jak twórcy odświeżyli oryginał, jak to wszystko wygląda, jaki feeling płynie cały czas z tego tytułu, jaki ma klimat. No i moim zdaniem właśnie za to warto mu wystawić wyższą ocenę. Pod względem rozgrywki tak naprawdę no, jest to właściwie coś w rodzaju współczesnych gier indie, to znaczy nie wyróżnia się niczym specjalnym, w wielu elementach tak naprawdę kłuje swoją, swoimi archaizmami, ale jeśli zaakceptujecie już te przestarzałe rozwiązania, zwłaszcza w systemie walki, myślę, że czeka Was te kilka godzin całkiem przyjemnej rozgrywki opartej właśnie głównie na eksploracji, na chłonięciu klimatu wylewającego się z ekranu. Myślę, że mimo wszystko warto dać temu tytułowi szansę. Pamiętajmy też o tym, że gra została wypuszczona za połowę ceny standardowej nowości, to znaczy w sklepach można ją znaleźć w cenie premierowej w okolicach stu dziewięciu złotych. W wersji cyfrowej również jest wyceniona niżej niż standardowe nowości, no i też należy brać na to poprawkę. Wydaje mi się mimo wszystko, że gra nie przemówi do współczesnego odbiorcy i właściwie będą z niej czerpać radość raczej tylko fani e, staroszkolnego oryginału, natomiast no, myślę, że właśnie dla nich kierowany jest głównie ten tytuł, więc jeśli kiedyś graliście w MediEvila, wspominacie go dobrze, no to myślę, że możecie dać szansę również remake'owi. Jeśli z kolei nie graliście, no poczekałbym w tym przypadku na jakąś mocniejszą przecenę, bo obawiałbym się, że te wspomniane archaizmy do Was zwyczajnie nie przemówią. Także to tyle ode mnie na dzisiaj. Dajcie znać, jeśli graliście w tego odświeżonego MediEvila, jak Wy go oceniacie, czy dla Was te archaizmy są właściwie e, czymś, co wyklucza przyjemność z rozgrywki, czy jednak przymykacie na, na nie oko i cieszycie się klimatem, o którym Wam wspomniałem przed chwilą. Dzięki jeszcze raz za uwagę, no i do usłyszenia już niebawem. Trzymajcie się.